Oto najlepszy serwer w Polsce.
Say what?
Wracam. Chcę Was teraz poinformować, o czym będzie ten odcinek, żebyście wiedzieli, czy chcecie sobie go obejrzeć. <clears throat> Będzie to odcinek ogólnie pokazujący ten serwer, będę wam pokazywał rzeczy, będę wam mówił, o której on będzie odpalany, bo nie chcę, żeby on był całą noc, bo trochę mi się komputer będzie palił pewnie, a więc będziemy go tak gasić gdzieś o pierwszej, drugiej. No ja jestem REDZIK oczywiście, to jest mój serwer i tutaj są trochę kobłębów, ale tą mapę co jakiś czas usuwamy. Pokażę. Jak coś, to jak wchodzicie na serwer, to macie logowanie. Jak nie wiecie, jak się zalogować, to sobie zobaczcie. Tutaj mamy na przykład awczarkę. Ogólnie tu jest takie coś fajnego, co was wybija. Na przykład na strefę PvP. To jest fajne dosyć. Tutaj jest portal do Netheru. W Netherze są lepsze zbrojki ogólnie, bo to jest box PvP tryb, bo o tym nie powiedziałem w sumie. Mamy tutaj paru adminów, w tej chwili nikt nie jest aktywny, bo w sumie powiedziałem, że będę nagrywał film, więc nikt nie wyszedł. Tutaj macie zbrojki. Ogólnie tak jak wchodzicie na serwer, to najlepiej jest zrobić tak, że odbieracie sobie kit gracz od razu, bo wtedy od razu za darmo dostajecie tą zbrojkę całą. Później macie następne itemki, to jest dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki, siódemki, ósemki i tak dalej. Ale tu jest ogólnie jedenastka, a jedenastka nie jest oznaczona 11, tylko jest oznaczona gwiazdka 1. I na dole tam w netherze też są itemki, one też są oznaczone gwiazdka, na przykład 2, 3 i tak dalej, nie? Więc no ogólnie całkiem fajnie. Pokażę wam zaraz jakieś strefy jeszcze. No tu już widzicie, mogę wam pokazać. Serwer naprawdę był długo robiony. Mamy hełm nerko, buty, miecz, kilof, łuk i tak dalej. No i na koniec tutaj macie u tego gościa, możecie kupić najlepszy w sumie set, hełm Redzika, czyli mój. No i później tu macie u dziwnego typa, możecie sobie kupić Nether Key, gdzie możecie dropnąć dwa custom itemki, czyli potężna czaszka i Wither miecz. Też u tego gościa możecie kupić resztę custom itemków, a nimi są magiczna wędka, starożytny amulet i kosa śmierci. Chciałem też wam pokazać inne strefy, no i na przykład jedną z innych stref jest tutaj oto strefa bez elytr. No i jak tutaj spadniecie, tam jest void, nie będę tam teraz spadał. Tam jest void ogólnie. Chcę też odpalenie serwera, jak coś będzie jutro o godzinie gdzieś tak 13, może trochę wcześniej, zobaczymy, może trochę później też.
No i o takiej właśnie gdzieś godzinie będzie odpalenie serwera jutro. A więc zapraszam serdecznie. Może odpalimy jakiegoś live'a, gdzie będę na multikoncie próbował tutaj coś podziałać. No zobaczymy, zobaczymy. Mogę Wam pokazać następne strefy. Jedną z nich jest tutaj bezpieczna strefa, na której możemy zobaczyć, że mamy drwala, u którego za te odłamki, które Wam zaraz pokażę, jak przejdziemy do sekcji z komendami, jak zdobyć. Mamy drewno, które możemy kopać i sprzedawać, tak w sumie jak każda ruda. Później mamy tutaj taką kopalnię fajną, którą trzeba przejść. No, na przykład tutaj mogę Wam zaspoilerować, jak się o co chodzi, ale i tak pewnie zapomnicie, założę się. Naprawdę ogólnie też chciałbym, żebyście zostawili suba, bo naprawdę bardzo ciężko się nagrywa te filmy, długo trwa montowanie ich i naprawdę chciałbym, abyście podziękowali za to właśnie łapką i subem. Nie zmuszam, ale zachęcam. Jakby jak widzicie, tutaj to jest strefa z obsydianem, który też jest drogi i jak już jesteśmy tutaj, możemy w sumie przejść do komend i wpisujemy. Pierwszą komendą jest /shop. Otwieram sklep, gdzie mamy zakładki walka, na przykład i takie itemki, zakładkę rudy, gdzie możemy sprzedawać nasze rudy, każde dosłownie. I mamy też ulepszacze, gdzie możemy kupić starożytny odłamek, gwiazdę wymian, super ulepszacz i potężną kulę mocy. Dobra, przejdźmy dalej do komend. Następną komendą jest ach, czyli rynek, gdzie macie aukcję. Tak, no i ogólnie jak chcecie coś wystawić, to wpisujecie ach sell i cena, tutaj macie napisane dokładnie. No i jakieś takie inne rzeczy macie tu napisane. Ogólnie też mamy, następną komendą będzie w trade, dokładnie. Trade. I tutaj macie na przykład zaakceptować, albo odrzucić, albo wysłać trade, tylko że nie ma osób na serwerze i nie mam jak to pokazać. No i ogólnie to to. Mamy, to są takie ciekawsze komendy właśnie, większość takich ciekawszych komend. Chociaż tam pewnie jakieś jeszcze są, a je odkryjecie z czasem. No ale mamy tą strefę AFK, która jest całkiem mega fajna, bo naprawdę możecie sobie zostawić na przykład na 3 godziny kompa tutaj i fajne, fajne itemki zdobyć, takie klucze, które są giga OP. Mogę wam też pokazać strefę w Netherze, której będzie się, najlepszą strefę w Netherze, o tak powiem. No i chyba najlepszą strefę też na serwerze, bo tutaj jak macie PvP w Netherze, to na końcu jest zamknięta jeszcze strefa, bo ogólnie tutaj grali moi ziomkowie do tego czasu. Zamknąłem im to, żeby nie za bardzo się nie wystakowali. No i tutaj mamy strefę fajną.
Tutaj macie soul sand, macie kości i w sumie to jest wszystko, co tu jest. No i z tych kości można craftować czaszki i craftować właśnie ten klucz netherowy. Nie? Następne rzeczy na tym serwerze. Co tu jeszcze? Mamy topki jeszcze, to też Wam mogę pokazać, które są oto i jak pójdziecie sobie do góry na spawna, to topki są dokładnie, jak przejdziecie sobie tu, to są tutaj topki, widzicie? I klikamy w tego gościa i mamy topki, gdzie tutaj są na przykład topka czasu, już jakiś tryhard 16 godzin tu siedzi, znaczy ja mam 38, ale że łącznie miałbym 60, bo mi usunęło, jak był reset, jeden taki. Tu mamy XD, topka hajsu 7 milionów, ją będziemy resetować, więc o nią się nie musicie martwić. Mamy topkę killi, gdzie jest 7 killi najwięcej i to jest ten sam gracz. Dosyć dziwne, okej. Pójdźmy dalej. Co my tu dalej mamy? No w sumie to większość rzeczy Wam już pokazałem. Mamy kity, jak pokazywałem już, które są dosyć fajne. MVP, nie ma VIP-a, jest MVP, to jest dosyć dziwne. No i ogólnie, no dużo Wam już pokazałem, naprawdę. Przejdźmy dalej. Serwer będzie odpalony jutro właśnie o godzinach, które Wam mówiłem, czyli około no, nie, jaka 18, około tak mniej więcej godziny 13. No, może trochę później, może trochę wcześniej, nie? Zależy po prostu. Jakby większość rzeczy Wam pokazałem, możemy jakby przejść do klepy moich dwóch ziomków, bo ją nagrałem ostatnio. Więc przejdźmy i później może skończę odcinek. Jeszcze raz powiem, IP jest w opisie, tak samo jak godziny dokładne i data. Moi drodzy, wiem, że jesteście w trakcie oglądania mojego filmu, ale wrzuciłem wam na środek
Ale Wiktor, nie pomagaj nikomu, okej?
No dobra, no ale wrzuciłem wam w środek mega fajną walkę, bo Nerko postanowił na moim serwerze dać wyzwanie mojemu adminowi. Zobaczymy, kto to wygra. Ogólnie to wiem, że macie film z czegoś innego, ale niedługo będzie film z serwera, a więc naprawdę polecam serduszko.
Jeszcze nie. No jeszcze się nie wiemy, no.
No dawaj, no.
Okej.
Dawajcie, dawajcie. Lecą, biją się.
No co?
Nerko przeważa. XD próbuje uderzyć z motyki.
Uderzyłem.
Uderzył z motyki. O kurde, to totem u Wusia. Nerko naprawdę ma wysoką przewagę.
Nerko! Nerko to tema chyba, chciałeś powiedzieć.
A, u Nerko to był totem.
No? O kurde, ej, ja mam mało. <laughs> Nara.
Mhm.
Mam pomysł.
Nerko używa L.
Nerko, ty nie widzisz?
Uwaga. Zobaczymy, kto to wygra.
Uwóź!
Nara.
Uwuś ucieka elytrą.
Uwóź!
Ej, dawajcie bez elytr, dawajcie bez elytr, dawajcie bez elytr.
Uwóź się boi! Spoko!
Bo to nie ma sensu, jak Uwuś będzie uciekał elytrą, nie?
Bratku, co ja robię?
Ty tu?
O, Nerko, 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 drugi totem. U Nerko. Drugi totem.
Ej, ej, ej! Spadamy, spadaj.
Nerko.
Co?
Klepa, klepa, klepa.
Bratku!
Obłaby są używane. O, Nerko, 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 Nerko.
Z łuku!
Nerko pada. Ale zostało.
Dobra, już jest po mnie.
Naprawdę?
<laughs>
Ja oddam itemy przecież.
Ej, Nerko, ale
Nie, ale już jest po mnie.
Ale umawialiśmy się, tak?
uważaj, żeby... Ej, Nerko, ale uważaj, żeby set ci nie padł, nie? Bo wtedy stracisz.
Ale bez łuku, bo ja nie mam nawet łuku, no bratku! Ja nawet łuku nie mam w ogóle.
Zobaczymy.
Ej, kurde!
Bratki się biją.
Dobra, nie, Narko. Nie żyjesz! No co ty hakujesz mnie?
<laughs> Nerko na knoka gra tutaj. Ohoho! Uwuś w kobłębie. No to ma problem. A Nerko dostał z motyki.
Kto tu ma problem? Kto ma problem? A problem ma Nerko.
O!
O, Nerko nie.
Padł, Nerko padł.
Dobra,